Witajcie w kolejnym odcinku podcastu Akta Spraw. Jest mi bardzo miło, że słyszymy się ponownie. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć historię pewnej nastolatki, która zaginęła w drodze do szkoły. To historia rodziny, którą dosięgnęła wielka tragedia. Choć można powiedzieć, że rodzina przeżyła tych tragedii wiele. Zbyt wiele, jak na jedną rodzinę. Zapraszam Was do wysłuchania historii Eweliny Skwary. Ewelina urodziła się 6 grudnia 1996 roku. Razem z nią na tym świecie pojawiła się jej siostra bliźniaczka. Ta otrzymała imię Patrycja. Niestety zmarła 2 dni po urodzeniu. Ewelina mieszkała z rodzicami i rodzeństwem we wsi Służewo Pole. Była najmłodszą z sześciorga rodzeństwa. Była bardzo wesołym dzieckiem, taką iskierką radości. Zawsze się uśmiechała, miała dużo znajomych. Nigdy nie sprawiała problemów i zawsze wszędzie jej było pełno. Jej mama, Wanda Skwara, często w wywiadach mówiła, że Ewelinka nie umiała usiedzieć w jednym miejscu. Nawet gdy odrabiała lekcje, to jednocześnie kręciła się na krześle i śpiewała. Pani Wanda nie wyobrażała sobie nawet, że tak można, a Ewelina czuła się w takim małym chaosie idealnie. Bardzo dobrze się uczyła, miała dobre serce. Niejednokrotnie angażowała się w różnego rodzaju akcje charytatywne. Gdy w jej szkole zbierano nakrętki, to właśnie Ewelina przyniosła ich najwięcej. Tata powtarza, że Ewelina była taką przylepką. Uwielbiała się przytulać, okazywać miłość najbliższym. I ten uśmiech, który rozpromieniał każdy dzień. Ewelina do szkoły dojeżdżała rowerem, zawsze z bratem lub z koleżankami. Niestety 8 grudnia 2010 roku do szkoły pojechała sama. Nigdzie w źródłach nie odnalazłam informacji, dlaczego tak akurat tego dnia.
Krótko po godzinie 7:30 Ewelina wsiadła na swój rower i ruszyła do szkoły. Niestety do szkoły nie dotarła, do domu również nie wróciła. Około godziny 8 sołtys Służewa Mirosława Michalska znajduje na drodze rower Eweliny. Jest to około 500 metrów od domu nastolatki. Rower jest lekko uszkodzony. Obok znajduje się torba z butami dziewczynki. Pani sołtys zawiadamia rodzinę. Rodzice myślą, że może ktoś Ewelinę potrącił i zawiózł do szpitala. Może nie chciał czekać na karetkę. Jednak na pogotowiu nie ma informacji o takim zdarzeniu. Rodzice zawiadamiają również policję. 8 grudnia dzień smutny. To właśnie tego dnia, 14 lat wcześniej, zmarła siostra bliźniaczka Ewelinki. Poszukiwania są zakrojone na szeroką skalę. Niestety pogoda jest mocno niesprzyjająca. Śnieg sypał z taką siłą i natężeniem, że wszelkie ślady, jakie mogłyby doprowadzić na ślad Eweliny, były bardzo szybko zasypywane. Ewelina Fuminkowska, dziennikarka Gazety Pomorskiej, bardzo dobrze zapamiętała ten dzień. Dostała informację, że zaginęło dziecko, skontaktowała się z policją i przyjechała na miejsce poszukiwań. Tam dowiedziała się, że chodzi o Ewelinę Skwarę, tę właśnie 14-latkę, która zebrała niedawno najwięcej nakrętek w akcji. Pani Ewelina robiła 2 dni przed zaginięciem zdjęcie dziewczynce. Ewelina była na tym zdjęciu tak samo ubrana, jak w dniu zaginięcia. Poszukiwania w terenie trwają. Jednak nikt nic nie widział, nikt nic nie słyszał. Nie ma żadnych śladów, co się mogło z Eweliną stać i czy wróci. Pojawia się też komunikat policji. Dnia 8 grudnia 2010 roku w godzinach porannych w miejscowości Służewo zaginęła 14-letnia dziewczynka Ewelina Skwara. Zamieszkała Służewo Pole. Ostatni raz widziana była w środę o godzinie 7:10, gdy wyjeżdżała do szkoły rowerem.
Rower został znaleziony przy drodze w Służewie. Nosi ślady uszkodzeń. Dziewczynka ma 146 cm wzrostu, 40 kg wagi, szczupłej budowy ciała. Ma długie, proste włosy, jest szatynką. Ma niebieskie oczy. Znak szczególny to pieprzyk na szyi. Ubrana była w niebiesko-czarną kurtkę w kratę z kapturem zapinaną na zamek błyskawiczny. Miała wełnianą czapkę koloru zgniłej zieleni i beżowy szalik w kratę. Miała na sobie spodnie dżinsowe koloru czarnego i kozaki koloru brązowego. Miała przy sobie plecak koloru jasno-niebieskiego z napisem Puma. Osoby, które mają informacje na temat dziewczynki lub widziały moment, w którym jechała rowerem, proszone są o pilny kontakt z policją pod numerem alarmowym 997. Podobny komunikat wypuściła również Fundacja Itaka. Informacja błyskawicznie okrążyła cały kraj. Wszystkie stacje telewizyjne nadawały komunikat o zaginięciu. Stacje radiowe również ogłaszały o zaginięciu Eweliny. Wszyscy mieli nadzieję na szybkie i bezpieczne odnalezienie dziewczynki. Wszak niewiele czasu minęło od momentu zaginięcia do czasu zgłoszenia tego faktu na policję. Wersja z wypadkiem bardzo szybko upada. Nikt nie zgłaszał takiego incydentu w tej okolicy. W szpitalach nic także nie wiedzą. Nie zostało przewiezione żadne dziecko z wypadku. W poszukiwaniach Eweliny bierze udział policja, strażacy, żołnierze oraz okoliczni mieszkańcy. Każdy ma nadzieję, że dziecko szybko się znajdzie. Część osób twierdziła, że może Ewelina uciekła z domu. Jednak ta wersja również szybko upada. Ewelina taka nie była. Owszem, miała lat 14, okres buntu i tak dalej. Ale w głowie Eweliny nie było takich myśli. Ona nie zostawiłaby rodziców, rodzeństwa. Była zbyt związana z rodziną. Kochała ich. Nie uciekłaby tak po prostu. Nie było żadnych dowodów, które mogłyby wskazywać na taką właśnie ewentualność. Nowych śladów brak, poszukiwania nic nie dają. 4 dni po zaginięciu policja publikuje kolejny komunikat.
Od środy 8 grudnia policjanci, strażacy, żołnierze, straż leśna oraz mieszkańcy poszukują zaginionej 14-letniej Eweliny Skwary, zamieszkałej w miejscowości Służewo-Pole w powiecie aleksandrowskim. Ekipy przez 3 dni przeczesywały teren wsi, gdzie mieszka dziewczynka, oraz okoliczne lasy i poligon. Pierwszego dnia w akcji wzięło udział 100 osób. Następnego dnia ta liczba zwiększyła się już do 170, a w piątek w poszukiwaniach wzięło udział około 200 osób. Na wniosek komendanta wojewódzkiego policji w Bydgoszczy, decyzją dyrektora sztabu Komendy Głównej Policji, do pomocy skierowany został także śmigłowiec Sokół 3. Ten specjalistyczny helikopter wyposażony jest w kamerę termowizyjną, a także sprzęt do rejestracji obrazu, który później już na spokojnie można odtworzyć i dokładnie przejrzeć. W ciągu 3 dni przeszukano ponad 600 hektarów terenu. Dzięki zaangażowaniu wszystkich mediów, które nagłośniły sprawę na całą Polskę, napływa wiele sygnałów. Policjanci skrupulatnie sprawdzają każde z nich. Kryminalni na podstawie przekazanych informacji przeszukali kilka wskazanych miejsc, przesłuchali kilkanaście osób, rozpytano także kilkadziesiąt rodzin. Niestety wszystkie te czynności nie przyniosły rezultatu. W niedzielę 12 grudnia rano postanowiono sprawdzić jedną z informacji, którą uzyskali policjanci. Z tego powodu dowodzący działaniami podjął decyzję o ponownym skierowaniu w okolice Służewa około 100 osób. Są to oprócz policjantów także strażacy i mieszkańcy. Ekipy przeczesywały okolice rzeczki Tążyna. Po godzinie 16 zakończono działania w terenie. Niestety wykonywane dzisiaj czynności nie przyniosły przełomu w tej sprawie. Mama Eweliny zgłasza się również do jasnowidza. Ten mówi, że ciało Eweliny znajduje się w okolicach świętego miejsca. Jednak takich miejsc jest bardzo dużo, ale przeszukano wiele z nich. Sprawdzono kapliczki przydrożne, krzyże na rozstajach dróg, cmentarz. Nic to jednak nie dało. Została także wyznaczona nagroda w kwocie 5000 zł od komendanta wojewódzkiego policji za przekazanie informacji, która przyczyni się do odnalezienia Ewelinki.
Kolejne 5 tysięcy dołożyli wójt gminy Aleksandrów Kujawski. Swoją cegiełkę dołożyli również anonimowi darczyńcy. Kwota nagrody wyniosła 20 tysięcy złotych. To jednak też nie przyniosło rezultatów. Tak mijają dni, a w sprawie nic się nie rusza. Święta tego roku również są smutne. Przy stole brakuje Eweliny, rodzice zostawiają na jej nakryciu opłatek. Choinka również nie została ubrana. Zawsze ubierała ją Ewelina z bratem. Tym razem tak się nie stało. Ktoś zabrał Ewelinkę. Rodzice i rodzeństwo tego dnia także wyruszają na poszukiwania. Niestety ponownie nic nie odnajdują. Tak mijają święta, Nowy Rok, a po Ewelinie nie ma ani śladu. Dopiero 4 stycznia 2011 roku w miejscowości Chlewiska, 11 kilometrów od Służewa, w lesie, młody leśniczy przypadkowo natrafił na zwłoki ludzkie. Nakierowały go tam ptaki drapieżne, które żerowały na świeżo wykopanej ziemi. Podszedł tam i pierwsze co zobaczył to but. Później ujrzał zmasakrowane zwłoki dziecka. Wezwał policję. Zabezpieczyli oni w okolicy zwłok niebieski plecak z zeszytami podpisanymi nazwiskiem Eweliny. Niestety ciało było w tak złym stanie, że policja nie zgodziła się na dopuszczenie do zwłok matki i siostry Eweliny. Zostało ono rozszarpane przez dzikie zwierzęta. Jedynie po długich blond włosach, plecaku oraz kurtce w kratę można było rozpoznać osobę. I tak jak jasnowidz mówił, ciało znajdowało się blisko świętego miejsca. Jednak pewności nie było. Ciało było w takim stanie, że nie można było z całą pewnością określić, czy ciało znalezione w lesie to rzeczywiście ciało Ewelinki. Trzeba było zrobić badania DNA. Jednak zanim one nadeszły, znalazł się już sprawca tego brutalnego morderstwa. Okazał się nim być kuzyn ojca Eweliny. Po zabójstwie dziwnie się zachowywał. Mówił, że ktoś go śledzi, że musi iść na trepanację czaszki.
Że ci, którzy go śledzą, w końcu go dorwą. Nikt jednak nie brał na poważnie tych słów. Jacek Urbański skończył tylko szkołę specjalną. Jednak w połowie grudnia Jacek nagle zniknął. Rodzina zgłosiła jego zaginięcie. Jacek napisał koledze, że mafia wozi go w bagażniku. Został odnaleziony w lesie koło Włocławka, obok swojego spalonego auta. Jak twierdził, to wszystko robota facetów w czarnym BMW. Jacek pracował przy uboju zwierząt w masarni. Pomagał także w remontach domów. Zawsze chwalił się swoim scyzorykiem. Jak mówili koledzy, często nim otwierał butelki Coca-Coli. Koledzy już wcześniej podejrzewali go o skłonności pedofilskie. Podobno niejednokrotnie pisał SMS-y do młodych dziewczyn. Z tego powodu również bardzo często się nie wysypiał. Do kobiet nie miał śmiałości. Nie umiał zagadać. W ich obecności stawał się zlękniony. Był bardzo religijny. Co niedzielę do kościoła chodził. Do 20 roku życia był ministrantem. Mówiono, że mógłby być księdzem. Gdy policja dotarła do niego, dziwnie się zachowywał. Mówił, że to mafia zmusiła go do podpalenia jego auta, że był wożony i więziony przez kilka dni. Trafił więc na oddział psychiatryczny szpitala. Tam przyznał się do uprowadzenia, zgwałcenia i zabójstwa Eweliny. Na ubraniu, które u niego znaleziono, wykryto ślady krwi Eweliny. Biegli psychiatrzy uznali, że w chwili dokonania zbrodni był w pełni poczytalny. Zrobiono wizję lokalną. Policjanci, którzy przyprowadzili Jacka, bali się ataku tłumu na zwyrodnialca. Wizję lokalną obserwowała również mama Ewelinki, Wanda Skwara. Jacek wszystko dokładnie pamiętał i opisał przebieg. Mówił, że wiedział, że Ewelina tamtędy jeździ. Wszystko wcześniej zaplanował. Czekał na nią i gdy minęła go, ruszył i uderzył w jej rower.
Jednak zrobił to tak, że Ewelinie nic się nie stało. Gdy leżała w rowie, podszedł do niej, zaprosił do auta. Mówił, że trzeba szybko do szpitala. Jednak nie tam się udali. Jacek już wcześniej wybrał miejsce w lesie koło cmentarza. Ułożył sobie tam już wcześniej kartony, aby nie gwałcić dziewczynki na śniegu. Kazał się Ewelinie rozebrać. Przyłożył jej nóż do gardła. Mówił, że jeżeli będzie krzyczeć, poderżnie jej gardło. Jednak Ewelina płakała i krzyczała. A Jacek czerpał z tego przyjemność. Mówił, że podczas gwałtu ciął ją nożem i wbijał go w jej ciało. Podobno nie chciał jej zabić. Udusił ją przez pomyłkę. A po fakcie podciął jej jeszcze gardło. Mówił, że tego wcale nie planował. Tego dnia właśnie, po zabójstwie Eweliny, nie wrócił do domu z pracy w masarni. Tak chciał załatwić sobie alibi. Policjanci jednak nie uwierzyli. 11 października 2011 roku ruszył proces. Rodzina Eweliny, jak i obrońca Jacka złożyli wnioski. Rodzice chcieli, aby proces był jawny. Obrońca żądał utajnienia. Jacek powiedział, że jeżeli podczas rozprawy obecne będą media, on nic nie powie. A chciałby zmienić swoje wcześniejsze zeznania. Te nowe mogą rzucić nowe światło na okoliczności zdarzenia. Proces więc utajniono. Jak powiedział ojciec Eweliny, niech rodzina się dowie, jakiego zboczeńca ludzie wychowali. Czekaliśmy na ten proces 10 miesięcy. Sędzia Romuald Jankowski uzasadnił decyzję o utajnieniu procesu takimi słowami. Nie chcemy ograniczać dostępu do informacji, jednak specyfika sprawy i intymne szczegóły, jakie będą poruszane na tej sali, nie powinny być eksponowane opinii publicznej. Oczywiście publikacja wyroku i jego uzasadnienie będą jawne.
Jackowi groziło nie mniej niż 8 lat więzienia albo nawet dożywocie. Proces toczył się za zamkniętymi drzwiami przez pół roku. Sędzia uznał, że przestępstwo, jakiego Jacek Urbański się dopuścił, nie zasługuje na zwyczajne potępienie. Wymierzył mu więc najwyższą z możliwych kar. Dodatkowo pozbawił go praw publicznych na lat 10. Wyrok, jaki usłyszał, to dożywocie. O przedterminowe zwolnienie będzie mógł ubiegać się po 35 latach. Jacek Urbański nie odwołał się od wyroku. Mama Ewelinki powiedziała, że ma nadzieję, że Jacek nie dożyje możliwości ubiegania się o przedterminowe zwolnienie. 19 marca 2012 roku wyrok się uprawomocnił. Pogrzeb Eweliny Skwary odbył się 20 stycznia 2011 roku na cmentarzu w Goszczewie. Została ona pochowana obok swojej siostry bliźniaczki. Mimo złej pogody na pogrzebie pojawiło się około 1000 ludzi. Wielu z nich nie zmieściło się już w świątyni. Kościół już pół godziny przed rozpoczęciem mszy był zapełniony po brzegi. Podczas mszy w świątyni panowała cisza, przerywana jedynie przez szrok zgromadzonych osób. Podczas odprowadzania ciała Eweliny na miejsce wiecznego spoczynku ludzie nie kryli złości na oskarżonego. Wielu z nich mówiło, że naplułoby mu w twarz, że powinien być oddany w ręce społeczeństwa, a nie sądzony. Obawiali się, że Jacek wywinie się wymiarowi sprawiedliwości, że zostanie skierowany do szpitala psychiatrycznego, unikając kary. Tak się jednak nie stało. 18 czerwca 2011 roku w Chlewiskach, w miejscu odnalezienia zwłok Eweliny, został postawiony głaz ze zdjęciem Eweliny i wyrytym napisem. W tym miejscu 8 grudnia 2010 roku została brutalnie zamordowana 14-letnia Ewelina Skwara. Myślimy o tobie, nasz aniołku. 10 dni później został on również poświęcony. O miejscu zamordowania Eweliny pamiętają mieszkańcy Chlewisk i okolic. Codziennie ktoś przynosi kwiaty czy znicze.
Na początku tego odcinka wspominałam, że rodzina państwa Skwarów przeżyła niejedną tragedię. Najpierw stracili córeczkę, bliźniaczkę Eweliny Paulinę. Ewelina straciła życie dokładnie 14 lat po siostrze, także 8 grudnia. Trochę ponad pół roku później, czyli 3 sierpnia 2011 roku, państwo Skwara stracili trzecie dziecko, Przemysława. Jechał on skuterem i został potrącony przez samochód Deutico. Po wypadku został przewieziony do szpitala, niestety po kilku godzinach zmarł. I to już wszystkie informacje, jakie udało mi się zgromadzić w tej sprawie. Sprawa bulwersująca. Zabójca i gwałciciel był krewnym Eweliny. Na szczęście nie uniknął kary. Przez cały proces nie wykazał choć odrobinę skruchy. On, mam wrażenie, cieszył się z tego, co zrobił. Cieszył się, że może o tym opowiedzieć. Chory człowiek. Aż strach pomyśleć, że takich właśnie Jacków może chodzić po świecie wielu. A jakie są wasze przemyślenia w tej sprawie? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Proszę jednak o kulturalne wypowiedzi. To, że będziecie wieszać psy, nic nie zmieni. A agresja powoduje agresję. Jacka spotkała zasłużona kara. Spędzi swoje życie za kratami. Można mówić, że będzie żył z pieniędzy podatników, ale co można zrobić? Najważniejsze, że nie zrobi już nic takiego. Jeśli w ogóle zostanie kiedykolwiek wypuszczony. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Przypominam o łapkach, komentarzach i subskrypcji. Do usłyszenia już za tydzień w kolejnym odcinku. Pa, pa!